Dzisiaj będziemy grać z Łysym.
Siema.
No, każdy się przywitał i dzisiaj będziemy wnerwiać ludzi degeneratami. Oczywiście dzisiaj wcale nigdy nie, ja nigdy nie gram.
Mityka trafi.
O, Łysy trafił Bonnie! Łokuna! Graj Bonnie.
Dobra, proszę bardzo. Pokazujemy Bonnie.
Wow, bro. Bierz knockout. Dobra.
Bonnie jest zarąbista na knockout.
No i na, nasz y, piękny przyjaciel ma Bonnie. A ja mam degenerata, którym będę wkurzał ludzi.
No też, bo ona jest wkurzająca.
No. Dobra. Y, a, a w, w ogóle ten update to gówno. Nie polecam nikomu.
Bo ma jeden strzał, co najgorsze.
No właśnie. Ja, ja nie wiem, jak można z- zrobić tak tragicznego y, ten Battle Passa. <laughs> Battle Passa? Nie!
Fortnite Battle Pass.
Tak. Ja już jakby co zginąłem, więc nie ma szans. Ej, ten Larry i Lori to, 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 to dosłownie nic nie robi.
Kurde.
No bez przesady, on jest na blisko.
No Lary Lori.
Dobra, nieważne, to jest tylko jedna przegrana. Jak przegramy tak ogólnie, to ty nic nie stracisz, a ja stracę pięć pucharków, ale to nieważne.
No.
Nie.
No.
Ważne jest, że mam dwudziestą drugą rangę na Serge'u i dwudziestą na Kicie.
No to najważniejsze.
Oh, shit.
Nani została tylko.
Shut the fuck up, Nani. Fucked up, bro. Fucked up.
Ez?
Łatwo.
Edgar na Ezie.
Skibidi Ohio Sigma. Oglądajcie bez kida.
I pamiętajcie, nie grajcie Edgarem.
Bo to degenerat. Tylko ja nim gram, bo chcę wam pokazać, jak on jest wkurzający.
Jak on jest tragiczny, Maru.
I jak można szybko wkurzyć ludzi, żeby quitnęli B S a. To jakby ktoś nie wiedział, B S to jest Brawl Stars. Ale chyba każdy by wiedział, nie?
No myślę, że tak.
No i łatwo. Łatwo, bratku. Skibidi Ohio Sigma. Ej, dobra, dwudziesta ranga zaraz będzie w ogóle na Edgarze.
Mityk drugi. Dwie.
Mój kolega drugiego mityka trafił wytyfy.
No i proszę bardzo.
Szczęściarz. Łysy. Co ty robisz? Orasz, kurde.
Jakaś kaczka i nie gra.
Co? Jaka kaczka?
Kaczka dwa jeden pięć.
Dobra, my, my tu robimy content na YouTubie, to nie można się bawić, tylko kolejna gra, ruszamy z tym koksem.
Co czeka?
Kurde, ale masz dużo pucharków na Bonnie, kurde. <laughs> dziesięć.
Dziesięć. Ja nie mogę.
Najwięcej na świecie, nie?
No.
Kurde.
No nie tylko po ulcie jest mocny.
O kurde. Degenerat kolejny. Kto, który degenerat jest lepszy?
Musisz na niego uważać.
Mój czy jego? Będę się pocił.
Jeszcze Bonnie jest wolna strasznie.
Trochę. Ja będę się pocił ogólnie.
Ja na Edgara.
Pa jaki pot. Nie ma gadżetu. Let's go. Nie no, easy peasy będzie w tej grze. Myślę.
Że myślę.
Au. Bolało.
Poko, nerw Poko.
No, dosłownie. Poko jest dobry do leczenia tylko.
Za dobre jest to do leczenia.
Jeszcze ten gadżet.
I dead.
Nie, ale ta Charlie jest O P.
No dosłownie.
To powinien, moim zdaniem to powinna być legenda, pa jak się poca.
O, Edgar, Edgar. Skoczy na nas. Skoczy na mnie. Skoczył.
Dobra, ale zabiliśmy go.
Nerw Poko.
Dobra!
Easy.
Poko loko jest spoko, bo jest loko poko. Za sroko, brotku.
No, oczywiście.
Łatwo, bra...
Winner.
Brocie, brocie. Brot to po tym. Po niemiecku ziemniak, ale okej. To jest ziemniakiem po prostu. To normalne w społeczności.
Hm.
Dobra, i jeszcze... Czemu mam sześć dziewięć pucharków? Nieważne. Nie zajmujmy się tym.
Najlepiej się nie zajmować.
Mamy to gdzieś. O kurde, Sigmy dwie. Trzy Sigmy. O kurde, możemy to przegrać.
Wszystkie to są Sigmy. Za dobre są te Sigmy.
To są chłopaki, nie dziewczyny, stary. Chill. A widzowie, mówiłem, że ja będę yy, grał z kolegą.
Ale Sigmy
Będę nagrywał. Mówiłem, mówiłem to. Każdemu to mówiłem. Ale Sigma, widziałeś to? Ulta uniknąłem.
Sigma rozwaliłeś.
Skokiem.
No bo tak się robi, Mark.
Easy peasy, lemon squeezy, bro. Bro. Easy.
Nogę taką postawię. Kopa.
Kurde. Kopnąłeś mnie w jaja. <laughs>
<laughs>
Znowu uniknąłem. Au! Uwaga, to tam jest ten.
Ła, zginąłem przez tą wieżyczkę.
Wiem, ona jest denerwująca bardzo. Ale już nie, jej nie ma.
Dobra, zniszczyłeś się.
Ja muszę się...
I teraz załaduj ulta w krzaku i skocz
No właśnie, wiem, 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 wiem. Ty, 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 ty. Nami by była ze mnie dumna.
No wiem.
I łatwo, bratku.
Easy peasy. Lemon squeezy.
No. Dobra. Kolejna wygrana. Jeszcze dziewiętnaście pucharków, kurde.
Dobra, czwarte. Tysiąc monet. Jest git.
Robimy szybkie cięcie, widzowie.
Dobra, teraz zmieniamy postać.
No i wr- wrócimy, jak zmienimy wszystkie te, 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 te. Za minutę wracam.
No i już jesteśmy, yy, wybra...
Idziemy wkurzać graczy.
Tak. <laughs> I będziemy największą Sigmą świata.
No.
W sumie to, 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 to nie są Sigmy, ale to są najgorsze postacie w grze,
No.
które niszczą życie każdemu. Typ się nazywa Sorry X D. Aha.
Jakie sorry.
Me ranking.
Ta, ja sobie idę tak, przeskakuję.
Mi ranking. Typ się nazywa. Wiecie, co to jest za nazwa, ludzie.
Czemu ta postać skacze? Bo wtedy jej się potem...
Co on robi? Czemu?
Sorry, lecimy na sorry.
Czemu tam... Czemu tam ta Amerka ma tak tragicznie?
Oj, oj, oj. No i zginąłem.
Dead?
Maro Jessie cię może rozwalić. Bo to jest mocny.
Wiem właśnie.
Najpierw pokonać mocniej.
No, pokonaj silniejszy. Trzeba na daleko z nimi lecieć.
Teraz lecisz, skaczesz. I dominacja.
Dominacja genetyczna.
Ale słabe. Zaraz solowy duo gramy.
Kurde, ja już nie mam gadżetu.
A duo lepsze jest. Więc duo zaraz.
Ej, ja każdego dosłownie sam zabiłem. X D. Ła, spowolnili mnie. Au. Dostałem double hita.
Ła, zginąłem od Macy.
Widziałem właśnie.
A zaraz będą duosy, więc lepiej będzie.
To była... To była Mandy. Sorry.
Moment. Dobra, nie, nie wiem.
To była Menda.
Co?
No, gówno.
Co wytryk Maru?
Jestem pro gamer, bro.
Żartuję, uciekam.
Dead, Sigma, bratku. Au, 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 au.
Uciekaj od Daryla.
Sigma, Sigma.
Uciekaj od Sigmy Daryla. Ja uciekam. Git. Ja tu kampię przy Darylu.
Zabijesz go ultem.
Chcę go rozwalić.
Dead.
Dead.
Dobra! Ale Sigma. Kolejna wygrana z rzędu. Która mamy zwycięską pasę, ty? Szóstą.
Dobra, teraz gramy duosy.
Ło, bratku. Dobra, je-, jeszcze jedno drugie miejsce i szczerze mówiąc... Ej, w ogóle za czterysta pucharków będę miał osiem tysięcy, a nie osiem.
No to git.
Bratku. Search Sigma.
Nie, bo nie jest słaba na duosy.
Patrzcie w ogóle, którą ja mam rangę, widzowie. Dwudziestą na kitku. Oczywiście, że dwudziesta, taka piękna. I piękny skin. Kupiłem dzisiaj dopiero.
Czekaj, co? Jaką postacią można?
Ej, dobra, jeszcze dwie wygrane i robim, i z-, zrobiliśmy im wszystkim Sigmę.
Może Lolą?
Sigmą? Mm, nie wiem.
Dobra, bierzemy Sigma El Primo.
O kurde. Na blisko.
El Primo.
Jesteśmy na blisko.
O, git. Ale my obaj skaczemy.
Dobra. Łysy tryhard.
Git, wydrek.
Karaborska. <laughs> Co? <laughs> Ty się tak nazywał.
Ja nie mogę.
Karaborska.
Marek Karaborski.
Karab... Karambolski.
Opa, ucieka ten Edgar.
Degenerat. Ja jestem lepszym Edgarem. To widać po
Mm.
mojej twarzy.
Dawaj na niego.
Po moim skinie.
Ja jestem większą Sigmą, widzisz? Maro. Widzisz? Widzisz?
Mm. Pierdzielę, tamten ma legendarnego.
Ja jak na niego skoczę, to go rozwalę na razie.
Ale nie masz ulta.
No właśnie. O, on rzuca tym coś.
Fuck! Bro! Chill! Ale bym zginął.
Emz rozwalam, dead.
A masz cuby? Masz. Dobra.
Mam pięć cubów. Maru, uważaj na niego, musisz ich rozwalić. Rozwalisz ich.
Jednego zabiłem.
Tego Edgara jeszcze trzeba było i Edma.
<laughs> Dał się w pułapkę ideolo. Tutaj jest Max z siedmioma, dead. Ale dominacja genetyczna.
I tu jest Sigma El Primo drugi, tylko bez cubów.
Ej, ej, bo, ej, bo ty zginiesz.
Bro, bro. Ziobro. Ej, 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 ej.
Bro.
Jakaś...
Ej, bo ty nie zgiń.
No zginę przecież. Aj. Maru, weź cuby. I teraz to to on rozwala.
Łatwo, bratku. Dobra, oni nie mają cubów. Na easy.
El Primo, ja muszę go rozwalić mojego brata.
El Primo is here.
Bratek, bratek.
Osłoną bądź.
Ja na max skaczę. Brat.
Ej no!
O nie.
Dzięki za dodatkowego tak w ogóle łysy cuba.
Git. Łatwo.
Easy, dominacja genetyczna, kurde. I w tym momencie mamy dwudziestą rangę na degeneracie Edgarze.
Mityk następny.
Kurde, <laughs> mityki same dropi, bro.
Jakiś...
Klasyczny ośmiu bit wleciał mu.
Ja nie mogę. Drugi epic. Też git Barleya.
Pierdziele.
Dobra.
Tryhard. Dobra, taktyka.
<laughs> Nie działa.
Scam. Kurde, dwudziesta ranga na degeneracie.
Dobra, proszę bardzo.
Ładnie.
Udowodnienie. Dropnąłem takiego.
Mój search.
Ładne jest.
To jest search. Search in industry.
Co jak banana wywalił.
To nieważne. No dobra, widzowie, to już na tym odcinku. Na tyle, ale zaraz nagramy kolejny. Więc się nie martwcie. No i nara.